Witam, witam. Ja jestem Patryk Segidus i w tym odcinku zajmiemy się ifami, czyli po prostu takimi warunkami. Jeżeli coś jest prawdziwe, to możesz coś dalej zrobić, jeżeli coś jest nieprawdziwe, to dalej nie możesz tego zrobić. No to przejdźmy od razu do praktyki. Const age równa się, dajmy na to dziesięć i robimy ifa. I sobie w tym ifie wpisujemy takie dwie rzeczy, taki zwykły nawias oraz klamerki. W tym nawiasie sprawdzamy warunek, czy jest prawdziwy, czy jest nieprawdziwy, a w klamerkach robimy jakiś kod, który ma się wykonać, jeżeli warunek jest prawdziwy. Czyli jeśli warunek jest prawdziwy, to rób to. Czyli tak, jeżeli age jest większe niż osiemnaście, to console log możesz kupić piwo. No. A w przeciwnym wypadku else, jeżeli to nie będzie prawdziwe, to masz wykonać jakiś inny kod. Console log nie możesz kupić piwa. No i sobie zaraz sprawdzimy, czy to nam zadziała. Wpisuję sobie w terminalu node if J S. Nie mogę kupić piwa. A jeżeli mam dwadzieścia lat, to mogę kupić piwo. A jak wezmę osiemnaście, to nie mogę kupić piwa, bo musi być większe, a y, tu można byłoby stawić równe, czyli większe bądź równe. Oczywiście tu można też stawiać w drugą stronę, nie? Teraz jest większe bądź równe. Już mogę kupić piwo. Mogę to sobie też przejść na osobny warunek. I sobie tutaj y, dorzucę, w którą stronę by to zrobić? Może na, napiszę w ten sposób, else if, czyli tak, else if to oznacza, jeśli nie tamto, to sprawdź kolejny warunek, nie? Teraz to zobaczymy jeszcze. Dobra, age, jeżeli age jest równe osiemnaście, to console log już możesz kupić piwo. Gra-, gratuluję. O. O Jezu. Gratuluję. Teraz się wyświetla nam ten komunikat, czyli e, najpierw mamy właśnie tę naszą zmienną, która jest równa osiemnaście. On tutaj sprawdza, czy, osiem, czy age jest równe osiemnaście. Jeżeli tak, to wyświetla to. Jeżeli nie, to się zastanowi, czy ten warunek tutaj jest prawdziwy. Jeżeli jest prawdziwy, to wyświetli to, a jeżeli żaden z warunków powyżej nie był prawdziwy, to po prostu robi to tutaj.
Tak to działa. Po prostu else nam przechodzi dalej, a też możemy robić dalej z ifami, nie? No, takie fajne rzeczy. I możemy też tutaj wpisać z dwoma znakami równa się, bądź z trzema znakami równa się. Na razie nie będę wchodził, czym one się różnią, ale mniej więcej znaczą to samo. Tylko trzeba pamiętać, że jeden znak równości daje nam przypisanie, czyli do tej wartości tutaj masz przypisać to, a dwa znaki równości dają nam porównanie, czyli, spra- czyli sprawdza, czy to jest równe temu. No i też możemy sobie pisać jakieś i oraz lub, czyli tak, weźmy tutaj, dajmy lub, lub stawiam w ten sposób. To jest shift i tam taka kreska nad enterem. Taka jest ukośna kreska nad enterem, nie? To z shiftem ją wciskam i powstaje taki znak. To zostawiam dwa takie i to jest lub. Wezmę const to dla ojca równa się true, czyli po prostu, żeby ktoś, kto na przykład ma dziesięć lat, mógł kupić piwo dla ojca, tam wiesz, przychodzi do sklepu i mówi, ale to dla ojca, to, to sprzedawca mówi, no dobra, to no wiesz, to dla ojca równa się true. Czyli teraz mamy taką sytuację, że jest dziesięciolatek, ale on idzie kupić piwo dla ojca, czyli może kupić piwo, a jeżeli kupuje dla siebie, nie dla ojca, to nie może kupić piwa. I tak, jeżeli mamy tutaj po prostu takie true bądź false, to nie musimy pisać tego dwa razy równa się, tylko możemy po prostu postawić w ten sposób. Jeszcze wezmę na true, żeby pokazać, że to działa. Czyli mogę kupić piwo. Po prostu nie muszę pisać równa się, jest równe true. Bo to, to jest po prostu dosyć logiczne, jak to działa. No i jeszcze mogę postawić sobie and, czyli i, czyli oba warunki muszą być spełnione. And. Teraz zmienię na osiemnaście, żeby nam weszło w to. Oj. Wiek osiemnaście, wykasowałem niechcący. And const czy urodziny już były równa się, tutaj niech będzie false, czy urodziny już były. I zobaczmy, czy to nam zadziała. Mogę kupić piwo, a bo to jest dla ojca jeszcze.
Teraz nie mogę kupić piwa, bo urodzin jeszcze nie było, więc nie mogę. A jak już urodziny były, to już możesz kupić piwo, gratuluję. No i tak się nam po prostu to sprawdza. No, trzeba po prostu trochę z tym posiedzieć, że tak powiem. No, w sumie też nie wiem, na ile dla Ciebie jest to zrozumiałe, bo zauważyłem, że wiele osób wpada w taką pułapkę, że o, ja to umiem, więc to jest oczywiste i później dochodzi do takich przykrych sytuacji, że jakiś ktoś, kto już ma doświadczenie, pokazuje jakiś fragment kodu komuś, kto nie ma doświadczenia i przecież to jest oczywiste i czego tu można nie rozumieć, nie? To jest taka cholera jasna pułapka, nie? Że ja też się kiedyś tego uczyłem, tylko teraz na chwilę obecną nie wiem, na ile, na ile jest to dla ciebie oczywiste, bo dla mnie to jest oczywiste, a dla kogoś, kto się dopiero tego uczy, może nie być oczywiste. Zauważyłem, że dużo osób wpada po prostu w taką pułapkę, że mi się wydaje, że to jest oczywiste, ale dla osób, które się dopiero tego uczy, takie proste rzeczy mogą nie być oczywiste. No to jest właśnie, zastanawiam się, na ile dla ciebie to jest oczywiste, bądź nie jest oczywiste, ale mam nadzieję, że jakoś ci się prędzej czy później uda tego nauczyć. Tak czy inaczej, jeszcze powtórzmy, co tu się dzieje. Mamy trzy zmienne: age, to dla ojca oraz czy urodziny już były. To są booleanki, nie? Prawda bądź fałsz. Tutaj mamy liczbę. Czyli tak, najpierw if, czyli masz sprawdzić warunek, który jest w tych nawiasach. I tak, najpierw sprawdza, czy age jest równe osiemnaście oraz jeszcze musi sprawdzić, czy urodziny już były. Jeżeli oba warunki są spełnione, bo tutaj jest and, czyli i, to robi tę linijkę kodu. Jeżeli to nie jest prawdziwe tutaj, to tej linijki nie wykonuje, zamiast tego sprawdza kolejny warunek. Czyli w else, czyli właśnie w innym razie, sprawdź, czy to jest prawdziwe. Tutaj ma, że age jest większe niż osiemnaście oraz lub to dla ojca. Czyli jedno z tych musi być prawdziwe. Jeżeli age jest większe niż osiemnaście, to wykonuje to. Jeżeli nie jest większe, to sprawdza kolejny warunek, czy to dla ojca. Jeżeli to jest dla ojca, czyli true, to wykonuje tę linijkę, nie? Jeżeli oba nie są prawdziwe, to po prostu wykonuje to, co ma w tym ostatnim else. A jeżeli tego ostatniego else'a nie będzie, to po prostu nic nie zrobi. Tak to po prostu działa. Tak czy inaczej, żeby sobie to przećwiczyć, to proponuję Ci zadanie domowe. Zrób podobny przykład, ale z prawem jazdy. Czy możesz jeździć samochodem? Czy jestem trzeźwy? Czy nie zabrali mi prawa jazdy? Wymyśl coś, czekam na Twoją kreatywność. Czyli po prostu zrób sobie kilka warunków. Po prostu to już dla Ciebie zadanie dosyć dowolne, z dużą dozą własnej kreatywności.
Jakie tam warunki zrobisz, nie wiem, może jakieś ograniczenia prędkości, coś w tym stylu. Po prostu wymyśl jakąś taką strukturę. Im bardziej będzie ona zaawansowana, im więcej będzie tych ifów, else'ów, tym lepiej. Im więcej poupychasz tego typu znaków, tym lepiej. Po prostu wymyśl coś, bo chyba tak najlepiej się tego nauczyć. Stwórz możliwie jak najbardziej skomplikowaną tego typu strukturę, jaka ci po prostu wpadnie do głowy. No i co? I takie masz po prostu tutaj zadanie domowe. Mam nadzieję, że się uda. No, kończymy.